Zapach środków dezynfekcyjnych mieszał się z wonią gotowanej kapusty. Korytarze Wojewódzkiego Szpitala Weteranów w Gdańsku były szerokie, zimne i puste o tej porze. Emilia Wójcik, dziewięcioletnia dziewczynka o jasnych warkoczykach i zielonych oczach, szła po linoleum tak cicho, jak tylko potrafiła. W kieszeni jej podniszczonej kurtki chrupało ciasteczko owsiane zawinięte w papierową serwetkę. Mama, Maria, zawsze mówiła jej, żeby nie wchodziła na oddział. Nie wolno ci tam chodzić, Emilko. To niebezpieczne. Chorzy ludzie, sprzęty medyczne, zostań w świetlicy. Ale Emilia nie słuchała, bo na sali 214 był ktoś, kto potrzebował tego ciasteczka bardziej niż ktokolwiek inny na świecie. Stary człowiek o twarzy jak pomięta mapa, który nigdy się nie uśmiechał, ale zawsze czekał. Pułkownik Grymas, jak nazywali go pielęgniarki za plecami, Henryk Zawadzki, według tabliczki nad łóżkiem. Emilia nie wiedziała dokładnie, dlaczego to robi. Pierwszy raz zobaczyła go 2 miesiące temu, gdy mama sprzątała jego salę. Leżał nieruchomo, patrzył w sufit, a jego szczęka była zaciśnięta tak mocno, jakby trzymał w zębach cały ból świata. Pielęgniarka Basia mówiła mamie, ten tam jest nie do wytrzymania. Krzyczy na wszystkich, nic mu nie pasuje, zrzędliwy stary gbur. Ale Emilia zobaczyła coś innego. Zobaczyła człowieka, który był głodny. Nie głodny na jedzenie. Dostawał posiłki regularnie, ale głodny na coś więcej. Na uśmiech, na słowo. Na to, żeby ktoś na niego spojrzał jak na człowieka, a nie jak na trudnego pacjenta. Następnego dnia Emilia przyniosła mu ciasteczko. Położyła je na stoliku obok łóżka i uciekła, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć. Nazajutrz ciasteczko zniknęło. I tak zaczął się ich sekretny rytuał. Jeśli czujesz, że ta historia porusza cię już od pierwszych chwil, zasubskrybuj teraz, ponieważ to, co nastąpi, może zmienić twoje spojrzenie na życie. Zostaw łapkę w górę, skomentuj i zostań z nami. Nie chcesz przegapić tego, co nadchodzi. Dziś było inaczej. Emilia otworzyła drzwi do sali 214 i zamarła. Łóżko było puste. Pościel była zmieniona, biała i idealnie napięta, jak gdyby nikt tu nigdy nie leżał. Serce dziewczynki zabiło szybciej. Pobiegła korytarzem, prawie przewracając wózek z pieluchami. Znalazła pielęgniarkę Basię przy dyżurce. Gdzie jest pułkownik? Zapytała, łapiąc oddech. Basia spojrzała na nią z zaskoczeniem. Emilko, co ty tu robisz? Pacjent został przeniesiony wczoraj wieczorem. Bardzo szybko, bez uprzedzenia. Emilia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Dokąd? Czy on umarł? Basia pokręciła głową.
Nie wiem dokładnie. Przyjechali jacyś wojskowi, zabrali go, coś ważnego. Ale nie, nie umarł, kochanie, po prostu wyjechał. Emilia wróciła do świetlicy, gdzie czekała na mamę i płakała. Nie rozumiała, dlaczego tak bardzo ją to bolało. To był tylko stary człowiek, którego ledwo znała. Nigdy nawet nie rozmawiali naprawdę. On tylko brał ciasteczko i czasami kiwał głową. Ale dla Emilii to znaczyło wszystko. Znaczyło, że ktoś, kto był samotny, przestał być samotny. Chociaż na chwilę. Mama znalazła ją po zmianę, wciąż z zapuchniętymi oczami. Co się stało, skarbie? Maria objęła córkę, czując zapach szpitalnego mydła na jej włosach. Emilia chciała powiedzieć prawdę, ale bała się, że mama się zezłości, więc tylko szepnęła: nic, jestem zmęczona. Następnego dnia, kiedy Maria przyszła do pracy, zastała szpital w chaosie. W głównym holu stał orszak wojskowych w galowych mundurach. Na czele stał wysoki mężczyzna o twardej twarzy i gwiazdach na epoletach, generał Sandomierski. Wokół niego krążyli administratorzy, lekarze i dziennikarze. Maria zatrzymała się w drzwiach, trzymając wiadro i mopa. Co się działo? Jeden z sanitariuszy podszedł do niej. Marysia, szukają cię. Generał chce z tobą rozmawiać. Maria poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Ze mną? Dlaczego? Sanitariusz wzruszył ramionami. Nie wiem, ale to coś poważnego. Lepiej idź. Maria została zaprowadzona do gabinetu dyrektora szpitala. Tam, przy wielkim mahoniowym biurku, siedział generał Sandomierski. Obok niego siedzieli dwaj mężczyźni w garniturach, prawnik i notariusz, jak się później okazało. Dyrektor szpitala stał przy oknie, wyglądając na równie zdezorientowanego jak Maria. Pani Maria Wójcik? Zapytał generał, wstając. Jego głos był głęboki i autorytatywny, ale nie nieprzyjazny. Maria kiwnęła głową, nie mogąc wykrztusić słowa. Proszę usiąść, powiedział, wskazując krzesło. Maria usiadła, czując, jak nogi się pod nią uginają. Gdzie jest pani córka, Emilia? Maria zamarła. Emilia jest w świetlicy. Dlaczego pan pyta o moją córkę? Generał spojrzał na nią długo, oceniająco. Potem westchnął. Ponieważ to, co mam do powiedzenia, dotyczy was obu. Generał Sandomierski otworzył teczkę i wyjął z niej zdjęcie. Pokazał je Marii. Na zdjęciu był młody człowiek w mundurze wojskowym, uśmiechnięty, z karabinem na ramieniu.
Maria spojrzała bliżej i wydała z siebie cichy okrzyk. To mój ojciec, Eliasz Wójcik. Zginął w 99., służąc w misjach pokojowych. Generał kiwnął głową. Tak, Eliasz Wójcik, szeregowy, druga kompania logistyczna. Bohater, który uratował życie swojemu dowódcy podczas zasadzki w górach. Dowódcą tym był Henryk Zawadzki, wtedy młody porucznik, dziś znany jako pułkownik Grymas. Maria nie mogła oddychać. Pan mówi o pacjencie z sali 214? Generał skinął głową. Tak, ale Henryk Zawadzki nie był zwykłym pacjentem. Był jednym z najbogatszych ludzi w Polsce, potentatem logistycznym, właścicielem Flot Transcorp, fortuna szacowana na ponad 3 miliardy złotych. Cisza w pokoju była tak gęsta, że można ją było kroić. Maria patrzyła na generała, jakby mówił w obcym języku. Nie rozumiem, wyszeptała. Generał kontynuował. Henryk Zawadzki ukrywał się w tym szpitalu przez ostatnie 3 miesiące. Nie był tu z powodu choroby. Był tu, ponieważ chciał przetestować świat. Chciał zobaczyć, czy istnieje jeszcze bezinteresowna życzliwość. Jego rodzina, syn Jan i wnuczka Izabela, nigdy nie odwiedzała go bez powodu finansowego. Widzieli w nim tylko portfel. Henryk był rozczarowany, zgorzkniały, stracił wiarę w ludzi. Więc ukrył swoją tożsamość i przyszedł tutaj do szpitala weteranów jako zwykły pacjent. I czekał, czekał, czy ktoś, ktokolwiek potrafi zobaczyć w nim człowieka. Maria czuła, jak zimny pot spływa jej po plecach. I co się stało? Zapytała, choć część jej już wiedziała. Generał uśmiechnął się lekko pierwszy raz, odkąd zaczął mówić. Pani córka, Emilia, przynosiła mu ciasteczka. Codziennie, przez 2 miesiące. Łamała zasady, ryzykowała karą, ale robiła to, ponieważ widziała w nim nie trudnego pacjenta, lecz głodnego, samotnego człowieka. Henryk prowadził dziennik każdego dnia spędzonego tutaj. Zapisywał każdą osobę, która z nim rozmawiała, każdy gest życzliwości. Emilia była jedyną osobą, która przeszła jego test. Jedyną osobą, która przyszła do niego bez żadnej innej motywacji niż dobroć. Maria płakała teraz otwarcie, nie próbując ukrywać łez. Gdzie on teraz jest? Zapytała. Generał odpowiedział cicho. Henryk Zawadzki zmarł 3 dni temu w prywatnej klinice w Sopocie. Przeniósł się tam, gdy stan jego serca się pogorszył. Ale zanim zmarł, sporządził testament i właśnie dlatego tu jestem. Prawnik obok generała otworzył inną teczkę i wyjął dokument. Ostatnia wola pułkownika Henryka Zawadzkiego jest jasna. Pani Mario Wójcik otrzymuje 500 000 złotych oraz dom w Gdańsku przy ulicy Oliwskiej. Cytuję.
Aby Maria nigdy nie musiała być niewidzialna. Aby mogła żyć z godnością, jak zasługuje córka Eliasza. Maria zakryła twarz dłońmi. Jej ciało trzęsło się od szlochu. Prawnik kontynuował. Emilia Wójcik, 9-letnia córka Marii, zostaje jedyną spadkobierczynią powierniczego funduszu majątkowego w wysokości 250 milionów złotych. Fundusz będzie zarządzany przez generała Sandomierskiego jako pełnomocnika, aż Emilia ukończy 21 lat. Pułkownik Zawadzki napisał w testamencie: Emilia nie jest obca, jest krwią mojego przyjaciela. Kiedy przynosiła mi ciasteczko, wiedziałem, że Eliasz wciąż żyje, w niej, w jej sercu. Niech ta dziewczynka nigdy nie pozna biedy, nigdy nie będzie musiała walczyć tak, jak jej dziadek walczył. To mój dług wobec Eliasza i mój prezent dla jedynego prawdziwego człowieka, którego spotkałem w ostatnich latach mojego życia. Może, tak jak Maria i Emilia, ty też czułeś, że droga jest trudna, ale pełna sensu. Jeśli ta historia przypomina ci coś o tobie, zostań z nami. Zasubskrybuj, zostaw myśl w komentarzach i daj łapkę w górę. Nie dla algorytmu, lecz dla serca. Historia toczy się dalej i być może w pewien sposób jest to też twoja historia. Maria i Emilia zostały wprowadzone do nowego życia tak szybko, że ledwo mogły za tym nadążyć. Dom przy ulicy Oliwskiej był duży, piękny, z ogrodem pełnym starych dębów i wiśniowym sadem. Emilia biegała po pokojach, jej oczy były wielkie ze zdumienia. Maria stała w salonie, dotykając mahoniowych mebli, jakby nie mogła uwierzyć, że to wszystko jest prawdziwe. Generał Sandomierski przyszedł do nich tydzień później, niosąc dwie rzeczy: stary dziennik w skórzanej oprawie oraz nagranie wideo. To dziennik waszego dziadka Eliasza, powiedział, podając go Marii. Henryk przechowywał go przez wszystkie te lata. Teraz należy do was. Maria otworzyła dziennik drżącymi rękami. Na pierwszej stronie pismem jej ojca było napisane: jeśli czytasz to, znaczy, że jestem martwy. Ale moje życie miało sens. Uratowałem przyjaciela. Henryk Zawadzki przeżył i to wystarczy. Generał włączył nagranie wideo na laptopie. Na ekranie pojawił się pułkownik Zawadzki, siedzący na krześle w prywatnej klinice. Wyglądał na słabego, ale jego oczy były jasne i pewne.
Jeśli oglądasz to nagranie, powiedział, jego głos był chropowaty, ale stanowczy, to znaczy, że już nie żyję. I zapewne moja rodzina próbuje zakwestionować mój testament. Chcę, żeby wszystko było jasne. Jestem w pełni władz umysłowych. To nagranie jest poświadczone przez notariusza i dwóch lekarzy psychiatrów. Mój syn Jan i wnuczka Izabela są chciwymi rozczarowaniami. Nigdy nie przyszli do mnie, chyba że chcieli pieniędzy. Nigdy nie pytali, jak się czuję. Nigdy nie widzieli we mnie ojca ani dziadka, tylko banknomat. Maria i Emilia Wójcik nie wiedzą, kim jestem. Nie manipulowały mną. Emilia przynosiła mi ciasteczka, ponieważ ma dobre serce, serce Eliasza i właśnie dlatego zasługują na wszystko, co im daję. Ale rodzina Zawadzkich nie poddała się bez walki. Jan Zawadzki, 50-letni biznesmen o twardej twarzy i zimnych oczach, oraz jego córka Izabela, elegancka 30-latka w drogim garniturze, wnieśli pozew do sądu. Oskarżyli Marię i Emilię o manipulację schorowanym starszym człowiekiem, o wykorzystanie jego stanu psychicznego dla własnej korzyści. Rozpowszechnili w mediach historię o chciwej sprzątaczce i jej córce, które oszukały umierającego miliardera. Maria płakała w nocy, czytając te nagłówki. Emilia, choć miała tylko 9 lat, czuła ciężar oskarżeń. Mamo, czy zrobiłam coś złego? Zapytała. Maria przytuliła ją mocno. Nie, kochanie, nigdy. Byłaś dobra i to wystarczy. Rozprawa sądowa odbyła się w sądzie okręgowym w Gdańsku. Sala była pełna dziennikarzy, prawników i ciekawskich. Jan i Izabela Zawadzcy siedzieli po jednej stronie, otoczeni zespołem najlepszych prawników w kraju. Maria i Emilia siedziały po drugiej stronie, ze skromnym prawnikiem wyznaczonym przez generała Sandomierskiego. Generał sam był obecny, w pełnym mundurze galowym. Jego twarz była jak kamień. Prawnik Jana Zawadzkiego rozpoczął atak. Henryk Zawadzki był schorowany, osamotniony, podatny na manipulacje. Maria Wójcik, jako sprzątaczka w szpitalu, miała dostęp do pacjenta i wykorzystała ten dostęp. Jej córka była narzędziem, dzieckiem wysłanym, aby zdobyć zaufanie starego człowieka. To klasyczna manipulacja emocjonalna osoby starszej. Generał Sandomierski wstał. Poprosił o pozwolenie na przedstawienie dowodów. Sędzia skinął głową. Generał podszedł do pulpitu i wyciągnął gruby dziennik w skórzanej oprawie. To osobisty dziennik pułkownika Henryka Zawadzkiego, prowadzony każdego dnia podczas jego pobytu w szpitalu. Każdy wpis był uwierzytelniony przez notariusza co tydzień, aby zapewnić autentyczność i potwierdzić stan umysłu autora.
Generał otworzył dziennik i zaczął czytać. Dzień 14. Nikt nie przyszedł. Jan zadzwonił, pytając o dostęp do mojego konta firmowego. Izabela wysłała SMS, prosząc o pożyczkę na nowy samochód. Nie przyszli. Nie obchodzi ich, czy żyję, czy umieram. Ale mała dziewczynka z warkoczami przyszła znowu. Położyła ciasteczko obok mojego łóżka i uciekła, zanim mogłem powiedzieć dziękuję. Nie wie, kim jestem. Nie chcę nic w zamian, po prostu daję, jak Eliasz dał mi życie. Generał odwrócił kilka stron i czytał dalej. Dzień 32. Dowiedziałem się, kim jest ta dziewczynka. Emilia Wójcik, córka Marii, wnuczka Eliasza. Koło się zamknęło. Człowiek, który uratował mi życie, ma wnuczkę, która przywraca mi wiarę w ludzkość. Nie powiedziałem jej, kim jestem. Nie chcę. Chcę, żeby przyszła do mnie, bo jestem starym, samotnym człowiekiem, niebogatym potentatem. To jedyny prawdziwy test i przechodzi go każdego dnia. W sali rozległy się szepty. Jan Zawadzki zbledł. Jego prawnik próbował coś powiedzieć, ale generał kontynuował. Dzień 50. Jan przyszedł. Pierwszy raz od 2 miesięcy. Nie pytał o moje zdrowie. Pytał o mój plan sukcesji. Kiedy powiedziałem, że jeszcze nie zdecydowałem, wyszedł wściekły. Izabela nawet nie zadała sobie trudu, żeby przyjechać. Wysłała asystenta z kwiatami i kartką. Wracaj do zdrowia szybko, dziadku. Potrzebuję cię na moim weselu. Nie zaprosili mnie. Potrzebują tylko mojego czeku. Generał zamknął dziennik i spojrzał na sędziego. Te zapisy, poświadczone notarialnie, dokumentują każdy dzień pobytu Henryka Zawadzkiego w szpitalu. Dokumentują jego pełną poczytalność, jego świadome decyzje i całkowite zaniedbanie ze strony jego rodziny. Maria Wójcik nie wiedziała, kim jest Henryk. Emilia nie wiedziała, kim jest Henryk. Nie mogli go manipulować, ponieważ nie wiedzieli, że jest coś do manipulowania. Prawnik Jana Zawadzkiego wstał gwałtownie. To nie dowodzi niczego. Stary człowiek mógł być senny, zdezorientowany. Generał uśmiechnął się chłodno. W takim razie pozwolę sobie pokazać drugi dowód. Włączył projektor i na ekranie pojawiło się nagranie wideo Henryka Zawadzkiego. Pułkownik mówił powoli, wyraźnie, patrząc prosto w kamerę. Jeśli moja rodzina próbuje zakwestionować mój testament, chcę, żeby sąd wiedział następujące fakty. Byłem w pełni poczytalny podczas sporządzania tego dokumentu. Dwóch psychiatrów potwierdziło to pisemnie.
Mój syn i wnuczka nigdy nie traktowali mnie jak ojca czy dziadka. Traktowali mnie jak źródło pieniędzy. Maria i Emilia Wójcik nie wiedzą, kim jestem. Nie manipulują mną. Emilia przynosiła mi ciasteczka, bo ma dobre serce. To wszystko, co było mi potrzebne, by wiedzieć, że zasługują na moją wdzięczność. Eliasz Wójcik uratował mi życie. Teraz oddaję dług, dbając o jego rodzinę. To moja ostatnia wola. I żaden sąd, żaden prawnik, żadna chciwa rodzina nie zmieni tego. Sala sądowa wybuchła. Dziennikarze pisali gorączkowo. Jan Zawadzki wstał i wyszedł, trzaskając drzwiami. Izabela siedziała nieruchomo. Jej twarz była biała jak kreda. Sędzia zastukał młotkiem, przywołując ciszę. Po trwającej godzinę naradzie ogłosił wyrok. Testament Henryka Zawadzkiego jest ważny i zostanie wykonany zgodnie z jego ostatnią wolą. Pozew rodziny Zawadzkich zostaje odrzucony. Maria i Emilia Wójcik są prawnymi spadkobiercami wyznaczonych im sum. Sprawa zamknięta. Maria płakała, trzymając Emilię mocno. Emilia płakała też, choć nie do końca rozumiała wszystko, co się działo. Wiedziała tylko jedno. Jej ciasteczka miały znaczenie. Jej dobroć miała znaczenie. Miesiące mijały. Maria i Emilia zamieszkały w domu przy ulicy Oliwskiej. Maria przestała pracować jako sprzątaczka, ale nie przestała pracować. Założyła fundację charytatywną dla dzieci weteranów, pomagając rodzinom, które, tak jak ona, zostały pozostawione same po śmierci bliskich na służbie. Emilia wróciła do szkoły, ale teraz była inna. Miała w sobie spokój, pewność siebie, która przychodziła z wiedzy, że jej życie ma sens. W szpitalu na sali 214 powstało skrzydło przyjaźni Wójcik-Zawadzki. Generał Sandomierski osobiście poprowadził ceremonię otwarcia. Na ścianie zawieszono dwa zdjęcia. Jedno Eliasza Wójcika, drugie Henryka Zawadzkiego, oboje w mundurach wojskowych, młodzi i pełni życia. Pomiędzy nimi, w ramce, było zdjęcie Emilii dające ciasteczko staremu pułkownikowi Grymasowi. Generał przemówił do zgromadzonych dziennikarzy i oficjeli. To skrzydło jest przypomnieniem, że dobroć nigdy nie umiera. Eliasz Wójcik uratował życie Henryka Zawadzkiego 50 lat temu. Emilia Wójcik nieświadomie przywróciła Henrykowi wiarę w ludzkość 50 lat później. Dziedzictwo nie jest tylko o pieniądzach czy majątku. Jest o tym, co przekazujemy dalej. Odwaga, dobroć, człowieczeństwo. To dziedzictwo żyje w tej małej dziewczynce i będzie żyło w każdym pacjencie, który przekroczy próg tego skrzydła. Maria stała z boku, trzymając Emilię za rękę. Patrzyły na zdjęcia na ścianie. Emilia szepnęła: Mamo, myślisz, że dziadek Eliasz byłby ze mnie dumny? Maria uśmiechnęła się przez łzy. Kochanie, jestem pewna, że jest. Gdziekolwiek jest, patrzy na ciebie i jest dumny. Tego wieczoru w domu przy ulicy Oliwskiej Emilia siedziała przy swoim biurku. Przed nią leżał dziennik dziadka Eliasza. Otworzyła go ostrożnie i zaczęła czytać. Słowa były proste, pisane ręką żołnierza, który nie był pisarzem, ale człowiekiem pełnym honoru. Uratowałem Henryka dzisiaj, pisał Eliasz. Kulka była blisko jego serca. Wyniosłem go z pola walki. Lekarze powiedzieli, że gdybym czekał minutę dłużej, byłby martwy. Henryk powiedział mi później, zawsze będę ci to winien, Eliaszu. Powiedziałem mu, nie jesteś mi nic winien. Tak postępują przyjaciele. Emilia dotknęła strony palcem, czując ciężar tych słów. Tak postępują przyjaciele. To było wszystko. Nie chodzi o pieniądze, nie o nagrody, nie o uznanie. Chodzi o to, żeby być tam, gdy ktoś potrzebuje. Chodzi o ciasteczko dla samotnego człowieka. Chodzi o uśmiech dla kogoś, kto zapomniał, jak się uśmiecha. Lata później, gdy Emilia miała 21 lat i przejęła kontrolę nad funduszem powierniczym, nie kupiła drogiego samochodu ani luksusowego mieszkania. Zamiast tego rozszerzyła fundację swojej matki. Budowała szpitale dla weteranów, domy dla bezdomnych rodzin żołnierzy, szkoły dla ich dzieci. Każdy projekt nosił nazwę Dziedzictwo Eliasza. Każdy projekt był poświęcony pamięci dziadka, którego nigdy nie poznała, ale którego serce biło w jej piersi. W wywiadzie dla ogólnopolskiej telewizji, gdy dziennikarz zapytał ją, co nauczyła się z całej tej historii, Emilia odpowiedziała prosto: nauczyłam się, że małe gesty mają największą moc. Nauczyłam się, że dobroć wraca. Nauczyłam się, że nie jest ważne, ile masz pieniędzy, ale ile masz serca. Historia Emilii i pułkownika Zawadzkiego stała się legendą w Gdańsku, a później w całej Polsce. Ludzie mówili o dziewczynce, która przynosiła ciasteczka, i o miliarderze, który testował świat. Mówili o sile małego, bezinteresownego gestu. I może, tylko może, niektórzy z nich zaczęli robić to samo. Zatrzymywali się na chwilę, uśmiechali do obcego. Przynosili ciasteczko komuś, kto wyglądał na samotnego. Bo jeśli Emilia mogła zmienić życie pułkownika Zawadzkiego jednym prostym aktem dobroci, to może każdy z nas może zmienić czyjeś życie.
Może każdy z nas niesie w sobie tę samą moc. Moc, by zobaczyć człowieka w nieznajomym. Moc, by dać, nie oczekując nic w zamian. Czy uważasz, że Emilia dokonała właściwego wyboru? Co ty byś zrobił na jej miejscu? Czy byłbyś w stanie dostrzec samotność w kimś, kogo inni nazywali trudnym? Czy byłbyś w stanie dać, nie wiedząc, czy ktokolwiek to doceni? Napisz w komentarzach, twoja opinia się liczy. A jeśli ta historia cię poruszyła, zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnych, ponieważ nawet najmniejsze gesty mają moc zmieniania przeznaczenia i otwierania bram serca.